15 sekund. Tylko tyle czasu potrzebujesz, by Jezus przemienił twoje serce. W tę niedzielę, zaraz po przyjęciu Eucharystii, nastąpi moment tak święty, tak potężny, że większość wiernych go nie dostrzega. Ciszą przechodzi obok nich cuda, ale ty już nigdy więcej nie zmarnujesz tych 15 sekund, bo to, co za chwilę usłyszysz, może odmienić twoje życie duchowe na zawsze. Pamiętasz swoje dzieciństwo? Pamiętasz tę niedzielę, kiedy wracałeś do ławki po Komunii Świętej? Twoja babcia siedziała obok, głowa pochylona, dłonie złożone, wargi poruszające się w bezgłośnej modlitwie, oczy zamknięte, twarz spokojna, jakby w tamtej chwili była w innym świecie. Nie w kościele przy ulicy Kościuszki, nie w drewnianej świątyni w małej wiosce pod Krakowem czy Warszawą, ale gdzieś wyżej, głębiej, bliżej Boga. To nie była przypadkowość. To nie była zwykła pobożność starszych ludzi. To była mądrość pokoleń. Mądrość, którą przekazywali sobie nasi dziadkowie, pradziadkowie, wierni Polacy przez stulecia. Wiedza, która płynęła z serca Kościoła, z nauczania świętych, z doświadczenia tych, którzy naprawdę żyli wiarą. A dziś? Dziś wiele się zmieniło. Świat przyspieszył, nawet w Kościele. Ludzie przyjmują Komunię Świętą, wracają do ławki i natychmiast zaczynają rozglądać się dookoła. Poprawiają ubranie, myślą o obiedzie, sprawdzają zegarek, planują resztę dnia. A Jezus? Jezus jest w nich. Realnie. Rzeczywiście. Eucharystycznie obecny. Ale oni już go nie przyjmują sercem, już nie słuchają, już odeszli myślami i tracą wszystko. Tracą pokój, tracą łaskę, tracą moment, który mógłby przemienić ich ból w ufność, lęk w nadzieję, pustkę w pełnię. Bo widzisz, Komunia Święta to nie jest zwykły rytuał, to nie jest tylko piękna tradycja, to nie jest coś, co robimy, bo tak trzeba, bo zawsze tak było. Komunia Święta to najświętszy moment w życiu katolika. To chwila, gdy niebo schodzi na ziemię, gdy Bóg staje się tak bliski, że możesz Go przyjąć do własnego serca. To cud większy niż wszystkie cuda opisane w Ewangelii, bo w Eucharystii sam Chrystus, ten, który umarł za ciebie na krzyżu, ten, który zmartwychwstał trzeciego dnia, wchodzi w twoje wnętrze, staje się jednym z tobą. Święty Jan Paweł II, nasz polski papież, mówił: Eucharystia jest sercem i szczytem życia Kościoła. A święta Matka Teresa z Kalkuty, która całe życie poświęciła służbie najuboższym, wyznała: gdyby ludzie naprawdę rozumieli, kogo przyjmują w Komunii Świętej, umarliby z miłości. Zastanów się przez chwilę. Gdybyś wiedział, że masz tylko jedną możliwość w życiu, by spotkać Jezusa twarzą w twarz, czy zmarnowałbyś ten moment? Czy rozpraszałbyś się?
Czy myślałbyś o czymś innym? Oczywiście, że nie. Oddałbyś wszystko, każdą sekundę, każde uderzenie serca, by być w pełni obecnym w tej świętej chwili. A przecież każda Komunia Święta to właśnie takie spotkanie. Każda niedziela, każda msza święta. Jezus przychodzi do ciebie, realnie, osobiście i czeka. Czeka, aż otworzysz przed Nim swoje serce. Czeka, aż porozmawiasz z Nim. Czeka, aż pozwolisz Mu dotknąć twoich ran, twoich lęków, twojej samotności. Ale większość ludzi nie czeka. Wraca do ławki i od razu wraca do zwykłego życia. A On stoi przed drzwiami ich serca i puka, ale nikt nie otwiera. Dlatego dziś chcę ci przekazać coś niezwykle cennego. Coś, co zmieni sposób, w jaki przeżywasz mszę świętą. Coś, co pomoże ci naprawdę przyjąć Jezusa. Nie tylko ciałem, ale sercem, duszą, całym sobą. To jest praktyka stara jak Kościół, znana świętym, praktykowana przez pokoleń polskich katolików, prosta, ale niesamowicie potężna. 15 sekund ciszy. 15 sekund po przyjęciu Komunii Świętej. 15 sekund, w których zamykasz oczy, składasz dłonie i mówisz do Jezusa: jesteś we mnie, kocham Cię, przebacz mi, uzdrow mnie, daj mi pokój. To wszystko. Nie potrzebujesz długich modlitw, nie musisz znać skomplikowanych formuł. Wystarczy, że będziesz obecny, że skupisz się na Nim, że pozwolisz, by ta cisza napełniła się Jego obecnością. Święty Franciszek Salezy nauczał: po przyjęciu Komunii Świętej zamknij drzwi swojego serca przed całym światem i rozmawiaj sam na sam z Bogiem. A święty Pius z Pietrelciny, Padre Pio, spędzał godzinę po mszy świętej w głębokiej modlitwie eucharystycznej. Ale przecież nie każdy ma godzinę. Nie każdy może zostać w kościele tak długo. Dlatego 15 sekund to minimum. 15 sekund świadomego trwania z Jezusem. I wiesz, co się dzieje w tych 15 sekundach? Dzieje się cud. Nie zewnętrzny, nie spektakularny, ale wewnętrzny, głęboki, trwały. Twoje serce zaczyna się uspokajać. Myśli, które krążyły jak wściekłe ptaki, zaczynają cichnąć. Lęk, który ściskał ci gardło, zaczyna odpuszczać. Ból, który nosisz od lat, zaczyna się łagodzić. Bo to nie ty go uzdrawiasz, to On, Jezus, ten, który jest w tobie. On dotyka twoich ran. On niesie ci pokój. To nie magia, to łaska, to dar, który On chce ci dać za każdym razem, gdy go przyjmujesz, ale musisz go przyjąć. Naprawdę, całym sercem, w ciszy, w skupieniu, w miłości. Może myślisz, ale ja nie umiem się modlić. Nie wiem, co mówić do Jezusa. Czuję się niegodny. Mam tyle grzechów. Jestem za stary, żeby coś zmieniać. Posłuchaj, Jezus nie przychodzi do ciebie, bo jesteś doskonały. Przychodzi, bo cię kocha.
Nie musisz być świętym, żeby Go przyjąć. Musisz być tylko szczery. Otwórz przed Nim swoje serce takie, jakie jest, z całym bólem, ze wszystkimi słabościami, z każdym upadkiem. Powiedz Mu po prostu: Jezu, jestem zmęczony. Albo Jezu, czuję się samotny. Albo Jezu, boję się o moich bliskich. Albo to Jezu, nie wiem, jak dalej żyć. On to rozumie, On to zna. On przyszedł właśnie dla takich jak ty. Dla tych, którzy są zmęczeni i obciążeni. Dla tych, którzy szukają pokoju. I w tych 15 sekundach, gdy będziesz z Nim w ciszy, poczujesz. Może nie od razu, może nie za pierwszym razem, ale poczujesz. Poczujesz, że nie jesteś sam, że On jest blisko, że trzyma cię w swoich rękach, że wszystko będzie dobrze. To jest ten pokój, o którym mówił Jezus. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Pokój, którego świat dać nie może. Pokój głębszy niż wszelkie zrozumienie. Pokój, który trwa mimo burzy, mimo choroby, mimo straty, mimo wszystkiego. A teraz chcę, żebyś zrobił coś dla mnie. Jeśli to, co mówię, dotyka twojego serca, jeśli czujesz, że to przesłanie jest ważne, kliknij przycisk subskrypcji. Zostań z nami, bo w tym kanale dzielimy się prawdziwą wiarą, głęboką duchowością, mądrością Kościoła. Zostaw też like pod tym filmem. To pomaga nam dotrzeć do innych serc, które tak jak twoje szukają pokoju. Zrób to teraz, zanim film się skończy, bo wiem, że w natłoku dnia łatwo zapomnieć. Dziękuję ci z całego serca. A teraz wróćmy do tego najważniejszego, do tych 15 sekund, które mogą odmienić twoją niedzielę, twój tydzień, twoje życie. Wiesz, wielu ludzi pyta, ale dlaczego akurat cisza? Dlaczego nie mogę odmawiać różańca? Dlaczego nie mogę śpiewać? Dlaczego nie mogę od razu iść dalej? Odpowiedź jest prosta, bo Jezus mówił w ciszy. Pamiętasz proroka Eliasza? Stał na górze Horeb, czekając na objawienie Boga. Przyszedł wielki wicher, ale Boga tam nie było. Przyszło trzęsienie ziemi, ale Boga tam nie było. Przyszedł ogień, ale Boga tam nie było. A potem przyszedł szmer łagodnego powiewu, a i tam był Bóg. Bóg mówi w ciszy, w głębi serca, w tym najcichszym miejscu twojej duszy, które świat nie może dosięgnąć. I dlatego po Komunii Świętej potrzebujesz ciszy, bo to jest moment, kiedy On jest najbliżej, kiedy jest w tobie, kiedy możesz Go usłyszeć najwyraźniej. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, którą Polacy szczególnie kochają, mówiła: Jezus nie potrzebuje książek ani nauczycieli, by pouczać duszę. On, nauczyciel nauczycieli, uczy bez hałasu słów. A święta Faustyna Kowalska, ta wielka polska mistyczka, słyszała Jezusa właśnie w ciszy.
W tej głębokiej, adoracyjnej ciszy, gdy trwała przed tabernakulum lub tuż po przyjęciu Eucharystii. To w ciszy Jezus przemawia do twojego serca. Uzdrawia stare rany, odpuszcza grzechy, których się wstydzisz, dodaje otuchy w chwilach zwątpienia. Pokazuje ci drogę, gdy jesteś zagubiony. Ale żeby go usłyszeć, musisz przestać mówić, przestać myśleć o tysiącu spraw, przestać planować, analizować, martwić się. Chociaż na te 15 sekund po prostu bądź, bądź z Nim, w Nim, dla Niego. I jeśli zrobisz to w tę niedzielę, naprawdę, szczerze, z całego serca, zobaczysz różnicę. Poczujesz ją w swoim wnętrzu, w swoim nastroju, w swoim spojrzeniu na życie. Może wyjdziesz z kościoła i nagle zauważysz piękno jesiennych liści. Może uśmiechniesz się do kogoś na ulicy. Może poczujesz wdzięczność za zwykły, codzienny dzień. Może wrócisz do domu spokojniejszy, łagodniejszy, pełniejszy. Bo to właśnie robi Jezus. Nie zmienia okoliczności, nie zabiera wszystkich problemów, ale zmienia ciebie. Daje ci siłę, by nieść krzyż. Daje ci pokój, by trwać w burzy. Daje ci nadzieję, gdy wszystko wydaje się stracone. A teraz chcę ci dać praktyczną radę. Konkretny plan na najbliższą niedzielę. Bo nie wystarczy tylko wiedzieć. Trzeba żyć, trzeba praktykować, trzeba czynić. Oto co zrobisz w tę niedzielę. Gdy ksiądz będzie podawał ci hostię, przyjmij ją z najwyższym szacunkiem. Uklęknij, jeśli możesz. Powiedz w sercu: Panie Jezu, przyjdź do mojego serca. Potem wróć do swojej ławki. Nie patrz na innych, nie rozpraszaj się. Uklęknij lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy, złóż dłonie i zacznij te 15 sekund. Oddychaj powoli. Uspokój myśli i powiedz do Jezusa, który jest teraz realnie w twoim sercu: Jezu, jesteś we mnie, dziękuję Ci za ten dar, kocham Cię. Przebacz mi wszystkie grzechy, uzdrow moje zranione serce. Dotknij moich lęków. Daj mi pokój, którego tak bardzo potrzebuję. To wszystko. Nie musisz mówić więcej. Wystarczy, bo On słyszy każde słowo, każdą myśl, każde westchnienie twojego serca. A potem trwaj w ciszy. Jeszcze przez kilka chwil. Nie spiesz się. Niech ta obecność cię wypełni. Niech ten pokój zaleje twoją duszę. I gdy już otworzysz oczy, gdy msza się skończy, nie biegnij od razu. Podziękuj jeszcze raz. Powiedz: Jezu, idź ze mną przez ten dzień, pozostań w moim sercu, prowadź mnie i idź, ale nie jako ten sam człowiek, który wszedł do kościoła. Idź jako ktoś, kto spotkał Boga, kto przyjął Go do serca, kto został dotknięty Jego łaską. To jest sekret świętych, to jest tajemnica pokoleń wierzących Polaków. To jest mądrość Kościoła, która przetrwała wieki. 15 sekund. To wszystko, czego potrzebujesz, by Jezus przemienił twoje serce. I obiecuję ci jedno. Jeśli zaczniesz praktykować tę ciszę po Komunii Świętej, jeśli będziesz to robić każdej niedzieli z wiarą i otwartym sercem, twoje życie duchowe się zmieni. Poczujesz więcej pokoju, więcej radości, więcej sensu. Bo nie chodzi o to, by być doskonałym katolikiem. Chodzi o to, by być autentycznym, by naprawdę żyć z Jezusem, by pozwolić Mu wejść w każdy zakątek Twojego serca. A On czeka, czeka na Ciebie. Każdej niedzieli, w każdej Eucharystii, z otwartymi ramionami, z nieskończoną miłością, spokojem, który może wypełnić Twoją duszę. Więc w tę niedzielę po Komunii Świętej daj Mu te 15 sekund. Tylko 15 sekund. I pozwól, by pokój Boży wypełnił Twoje serce, bo tego właśnie pragniesz, tego szukasz i to On chce Ci dać. Już dziś, już teraz, już w tę niedzielę. Niech Bóg Cię błogosławi, niech Matka Boża Cię prowadzi i niech każda Komunia Święta będzie dla Ciebie prawdziwym spotkaniem z Jezusem. Do zobaczenia w następnym filmie. Idź w pokoju.